No już, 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 już. Dzień dobry wam wszystkim. Dzień dobry wszystkim. Dzień dobry wszystkim. Wszystkie w komplecie. Dobrze się czujecie? Bardzo dobrze, tak? No i super. Ziarno macie, wodę macie, proszę bardzo. Zaraz przyniosę wam jeszcze sianka trochę, znaczy słomy. No.
Stefan, co ty wyprawiasz? Co? Uspokój się. Cały dzień przed tobą, a ty już energię zużywasz o 7 rano. Nie wygłupiaj się. Idę sobie już, a ty sobie tutaj siedź z kurkami. No. Witajcie w kurniku Bożenki. Dzisiaj niedziela. Zapowiada się ładny dzień, chociaż już są chmury, bo zapowiadają na południe deszcz. No zobaczymy, jak będzie. Na razie bardzo przyjemnie. 4 stopnie, kurki pełne werwy, a Stefan to w ogóle już wychodzi z siebie. Tyle energii ma. Więc niech się wybiega. Zaraz pewnie zacznie piać, pobudzi wszystkich. No ale cóż, poranek to poranek. Trzeba piać i z kolegami, z kumplami się porozumieć, czy wszyscy już wstali. Dostały dzisiaj i gruszkę, i cukinię. Jadły sobie tam na szaszłyku. A teraz niosę im jeszcze zieleninę, czyli rukolę, bo nie dawałam im wcześniej, bo znosiły jajeczka, więc czekałam. A teraz już widzą, że niosę zieleninkę. No to już oczywiście tutaj wszystkie są. No już zaraz dostaniecie.
Schodzę do was. Czekajcie, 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 czekajcie. Pomalutku, pomalutku. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Proszę. Roszponka to jest, nie rukola. Roszponka. Roszponka to jest, nie rukola tym razem dzisiaj. No już chyba wszystkie zniosły jajka, zaraz zobaczę. Wezmę do tego pudełka, które przyniosłam ziółka. I tam jedno. O. No, 4 dzisiaj są. Bardzo ładnie. No jemy, jemy, jemy. Ale pyszne. A! Jagoda, uciekaj z ziemniakiem, uciekaj. Gdzie ty uciekłaś tutaj? Ziemniaczka złapałaś i uciekłaś, tak? Jedzcie, jedzcie. Ziemniaczki, ryż, brokuł, buraczek, ogórek. Super mieszanka. Super składniki, tak? Pyszny obiadek. No, tak, tak. Nazbierałam moim kurkom pokrzywy i mniszka, cały taki kubeł, więc sobie zjedzą świeżą sałatkę. No widzisz, jakie dobre?
Zobaczcie, co te moje kury tu wyprawiają. Zobaczcie, co one zrobiły. No coś takiego. Ciekawe, która to taka pomysłowa była. Śmiem przypuszczać, że Zośka. Zobaczcie, podkopały poidło, wylały wodę. No i tutaj mają teraz małe bagienko. Stefan, jak pilnowałeś je? Co one tu zrobiły? Która to taka pomysłowa? No, powiedz no. Matko. Miały pomysł, przechyliły i teraz mają basenik. Wcześniej właśnie z daleka widziałam, że wszystkie tutaj były. Wszystkie tu były i sobie myślałam, że jedzą, a one tutaj przy tej wodzie kombinowały. Jeszcze w ogóle się nie wybierają do spania, no bo jest godzina 19, czyli według słońca 18, a one dopiero chodzą spać koło 19, więc dopiero za godzinę pewnie się będą wybierały. A jednej nie ma. A nie, jest. Gdzie ty się schowałaś, Jagoda? Nie widziałam cię. Zosia, przyznaj się, to twoja sprawka? To twoja sprawka, co? Z tą wodą. Hmm? Nie udawaj niewiniątka. Hmm? Jakie łapy macie brudne, matko, przez to błoto. Zwariowałyście. I teraz jak pójdziecie do czystego kurnika z takimi nogami brudnymi? Co? Hmm? Takie brudne nogi. Tylko Stefan ma czyste, bo on chociaż jest porządny.
Oj, Zosia, Zosia, Zosia. Aleś wymyśliła. No widzisz, Stefan, wody nie ma, bo ci wylały. Ale czysta jest w kurniku. W środku. Takie pomysłowe te kury moje. Proszę, proszę, proszę. Szybciutko, szybciutko, bo nie zdążycie. Nie zdążycie wyjść. Cały dzień przed wami do wieczora aż. Bo teraz siedzicie aż do godziny prawie 7:30. Co tam macie? Co tam jest, że tak biegacie? Co? Co to za biegi od rana? Zasypałam wam to błoto. No. Wzięłam wczoraj grabie i to błoto tutaj co było, to zagrabiłam, bo przecież tyle wody tam było. <laughs> Wodę macie świeżą, świeże ziarno.
Jakie tańce! Stefan od rana takie tańce odstawiasz. Bożenki, zaczynamy nowy tydzień. Dzisiaj ostatni dzień marca, więc od jutra kwiecień. W pełni wiosna, kurki też na pewno poczują, że niedługo już będzie ciepło, lato. Chociaż powiem wam, że one chyba lubią chłodniej raczej, bo jak jest tutaj słońce i tak gorąco, to one się raczej do cienia chowają. No ale zawsze temperatura już przyjemniejsza. Dzisiaj tylko 4 stopnie było, więc jeszcze, jeszcze troszeczkę poczekamy. Przestań, co ty wyrabiasz? <laughs> Wyczułaś, że tutaj świeże ziarno wsadziłam, co? No widzisz, przyszłaś wydziobać smakołyki. No. <laughs> Jasne, jasne. Która zniosła jajko na środku? Co wy robicie? No czekaj, bo zdeptasz to jajko. Co wy nie macie czasu? Odejść, odejdź stąd. Co wy, odejdź. Co wy nie macie czasu w gnieździe siedzieć? Odejdź, Stefan, ja nic nie mam. Tu nic nie ma w tej misce, ja chcę to jajko wziąć, no ludzie. Nie ma, tam pusto jest. No, zobaczcie. I to ciepłe, bo przed chwilą przechodziłam, bo poszłam wieszać pranie, szłam. I wracam, a tu jajko na środku, no. Coś takiego. Odejdźcie, pusta miska jest. Nic nie ma. Ja przyniosłam se tą miskę na to jajko. Nie macie czasu do gniazda i znieść, albo któraś Wyskoczyła, jak przyszłam. To szybko wyleciała i po drodze jajko jej się zniosło. Oj, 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 kury, kury. Czekajcie, zobaczymy, co tam w środku. No będzie arbuzik, tak, ale wy nie wychodźcie. Nie wychodźcie. Nie wychodźcie. Proszę bardzo, tu smakołyki pyszne. Stefan, odsuń się. Nie wolno. Ale pyszny arbuzik. Ale macie soku tam pysznego. Idź, Stefan, tam jedz, a nie tutaj mi gonisz przede mną. No, pyszne. A? Tak co drugi dzień im daję arbuza, żeby nie było za dużo. Tak? Ale soku się zrobiło. Już wam się wyczyściły te łapy z wczoraj, bo takie ubłocone miały. Po tym basenie, co tam zrobiła Zocha. Ale soku. Dobra, idę, żeby Stefan coś zjadł, bo on pilnuje mnie. Wszystko zjedzone. Nawet cały soczek wypity. No proszę. To poczekajcie, teraz wam to wsypię, tylko czekajcie, czekaj. Odejdź, Stefan, no. Tam roszponkę i gruszkę. Taką sałatkę. No, już została gruszka taka dosyć mocno dojrzała, to już nie dałoby się jej w całości. No, więc dałam im. Cała skóra została z arbuza. To zielone nawet objadły wszystko, sama skórka. No, to macie tu taką sałatkę. Oj, ty, Zosia, też wyskubana jesteś, tak samo jak szefowa przez tego Stefana.
Dobra. Patrzymy na jajka. O, są, proszę. Jedno na zewnątrz było, ale tu dwa są ładne. Jeszcze tam zobaczę, tam nie ma. No to trzy są.
To było trochę cieplej.
Nie wychodzić, nie wychodzić. No nie idę tam przecież. O, gruszkę zostawiły. Patrz, wyjadły zielone, a gruszkę zostawiły. Nie chcą tej gruszki zgnieć. No wiesz co, wyjadły wszystko zielone.
Zostaw.
Ja zawsze okno zamykam, jak już przychodzę tu z obiadem, ale woda. Wziąć tą wodę.
No, która tu wyrzuciła ten makaron?
I te duże te makarony.
Tutaj cały ten wyrzuciła. Tajemnica.
O Jezu, zimnica, no zaraz muszę to... No widzisz tam się jak jedzą?
No, już zjadły to.
Kawałek cukinii albo ogórka było.
No, zielonego.
One wciągają, tak, nie? O. O. Przyniosłam wam troszkę słonecznika i płatków owsianych. Wiecie? No, zaraz dostaniecie. Troszkę słonecznika. Ale się będziesz teraz nawoływał tu, proszę. Będziecie miały co jeszcze zjeść sobie na kolacyjkę. Proszę bardzo. No, lubicie słonecznika? No, lubicie. Hmm? No tyle się nagadasz teraz. Tak. Nawołasz się tyle. No. Słonecznik i płatki owsiane. Co wydziobujecie najpierw? Słonecznika, nie?
Widzicie, taki ruch duży jest, bo tam przecierkę robią na nowym domu. Taką przecierkę to tynkują. I taki jest dźwięk niesympatyczny. No, płateczki owsiane też są dobre, super. No widzisz, nie chcą już jeść. Także kurki, jak widzicie, dostały ostatniego smakołyka dzisiaj już. Ostatnie ziarenka do dziobania, a ja się z wami dzisiaj już żegnam. Do usłyszenia, do zobaczenia jutro w Kurniku Bożenki. Pozdrawiam serdecznie.